Sprawdź, czy twoje picie jest bezpieczne. www.wyhamujwporę.pl.
Mam 34 lata. Od jakiegoś czasu sięgam kilka razy w tygodniu po alkohol. Nie piję za dużo, ale tak, żeby się odprężyć. Czy to już nałóg?
To, jak pijemy alkohol, może się zmieniać w ciągu życia. Od picia o niskim poziomie ryzyka poprzez spożywanie alkoholu w sposób wysoce ryzykowny i szkodliwy, aż po uzależnienie. Dlatego warto odpowiedzieć sobie na pytanie, ile i jak piję. Można to ocenić za pomocą tzw. porcji standardowej. W Europie za jedną porcję przyjmuje się 10 gram czystego alkoholu. Jest nią szklanka piwa, jedna porcja to również kieliszek wina czy wódki. Kobieta pijąca na poziomie niskiego ryzyka nie przekracza dwóch porcji standardowych dziennie, czyli nie wypija więcej niż jedno półlitrowe piwo lub 200 ml wina lub 60 ml wódki. Przy czym zachowuje w tygodniu przynajmniej 2 dni abstynencji, dzień po dniu. Ta sama zasada dotyczy mężczyzn. Inne są tylko dla nich limity spożywania alkoholu o niskim ryzyku. To 4 porcje standardowe, czyli nie więcej niż 2 półlitrowe piwa dziennie lub 2 kieliszki wina lub 120 ml wódki. Osoby, które przekraczają te limity, a nie wywołuje to u nich negatywnych konsekwencji, piją w sposób ryzykowny. A od tego już tylko krok do picia szkodliwego. To taki wzorzec picia, który powoduje szkody zdrowotne, fizyczne bądź psychiczne, przy czym nie występuje jeszcze uzależnienie od alkoholu.
Niepokój pojawia się w nas samych, no i w głowie myślimy sobie, że coś jest nie tak z tym piciem. A przychodzi jakby kolejna okazja i pojawiają się emocje, które nas pociągają w kierunku picia. I myślę, że taka wartość, jaką jest dojrzałość i praca nad sobą, myślę, że jest ważna, bo ona pomaga w tym, żeby bardziej iść za tym, co mówi głowa, niż za tym, co mówią emocje akurat w tym wypadku. Czyli żeby podjąć jakąś taką świadomą decyzję, jeżeli chodzi o kontrolowanie własnego picia. To myślę, że to jakby taki pierwszy element, żeby podjąć jakąś taką próbę samemu i próbę ograniczania picia, bo taki czas, kiedy pijemy w sposób szkodliwy, w sposób ryzykowny, w sposób nadmiarowy, nadużywamy alkoholu, to jeszcze nie jest uzależnienie, na tym etapie nie ma kontroli, nie ma utraty kontroli picia, więc możemy podejmować samodzielnie próby. No, drugi taki element no to jest zwrócenie się o jakąś pomoc właściwie osób najbliższych, bo myślę, że taka rozmowa z bliskimi osobami jest czymś ważnym, ale też Jakby kolejny taki etap to warto udać się do profesjonalistów i z jednej strony mam na myśli tutaj osoby, które się wybitnie zajmują uzależnieniami, czyli psychologów, psychiatrów, terapeutów uzależnień, ale też właściwie osoby, które się zajmują szerszą pomocą, czyli to nie musi być placówka specjalistyczna w zakresie uzależnienia, ale jakikolwiek gabinet psychologiczny czy psychiatryczny, czyli takie miejsce, w którym można porozmawiać właściwie o problemach.
Piję alkohol w każdy weekend. Jak już zacznę pić, to nie umiem przestać i się upijam. Czasem nie pamiętam, jak wróciłam do domu. Czy to pierwsze objawy uzależnienia?
Jest kilka sygnałów ostrzegawczych, które mogą świadczyć o narastającym problemie z alkoholem. Coraz większe koncentrowanie się na sytuacjach związanych z piciem. Uwagi najbliższych osób sugerujące ograniczenie picia lub całkowite jego zaprzestanie. Klinowanie, czyli usuwanie przykrych skutków picia kolejnymi dawkami alkoholu. Trudności w przypominaniu sobie tego, co wydarzyło się poprzedniego dnia podczas picia alkoholu. Kontynuowanie picia, mimo iż rosną negatywne konsekwencje z tym związane.
No myślę, że też ukrywanie picia, to myślę, że to też jest taki ważny element, czyli ukrywanie może oznaczać to, że opowiadając rodzinie najbliższym zmniejszamy dawkę alkoholu, czyli na przykład wypiliśmy 10 piw, a jak ktoś nas pyta, nie wiem, mąż, żona, matka, ojciec, ile tego alkoholu wypiliśmy, to się pojawia takie kręcenie, czyli to tylko jeden kieliszek. Tutaj w tym momencie, skoro zaczynamy ukrywać, to znaczy, że nas samych niepokoi, więc myślę, że to jest ważny element. Bądź też w ogóle już ukrywanie picia, mówienie, że jakby picie jakoś potajemnie i tak dalej, to już są takie już bardzo poważne sygnały ostrzegawcze.
Sprawdź już dziś, czy Twoje picie jest bezpieczne. Pomoże Ci w tym test rozpoznawania zaburzeń związanych z piciem alkoholu. Znajdziesz go na stronie www.parpa.pl. Na tej samej stronie znajdziesz też listę poradni terapii uzależnień od alkoholu. Jeśli masz wątpliwości, czy Twoje picie jest bezpieczne, pójdź do specjalisty. Taka pomoc jest bezpłatna, nawet dla osób nieposiadających ubezpieczenia.